To będziemy zjeżdżać, tak?
Tak.
Teraz trzymaj się prawej strony i jedź z drogi.
Pomachamy do środka.
Przynajmniej się zobaczysz później na filmie.
Ja. Okay. Prima.
Tschüss.
Danke.
Najbardziej odpowiedzialny.
Tylko na chwilkę czekam, aż zrobi.
No to już zrobię.
6, 5, 4, 3, 2, go! Jawohl! Afridur! Jetzt geht's!
Für Diana, für Frank, für Jenny, für Carola, für Edgar, für Rocco.
Bardzo mi się nie podoba.
O, Sławek.
Aczkolwiek rozumiesz, jak czujesz zapachy jakiego
Do wątróbkę to czuć na odległość.
To nie rozumiesz, kiedy powolnieje.
Tak. Z płyty. A może ktoś śpiewa na żywo rzeczywiście?
Pewnie, to jest bez sensu.
I teraz spójrzmy po prawej stronie, to jest właśnie część zabudowania Zwingeru. Tu na przykład jest brama właśnie kurantów, jak mówicie wy, niby brama dzwonków porcelany miśnieńskiej. I zaraz przejeżdżamy teraz na plac pocztowy. Po prawej stronie już czytacie czerwonym pismem, proszę Państwa, Altmarkt Galerie, czyli galeria starego rynku. Dzisiaj jest tam ponad 200 sklepików, sklepów, dodatkowo hotel, mieści się różne miejsca administracyjne i także usługowe. Więc proszę Państwa, nie tylko czekolada, także Coś, słodycze i placki. To jest rzecz drezdeńska, saksońska. Nie wiem, czy wiecie o tym, August Mocny przez tych czasów barokowych wprowadzono tą miłość, tą uwielbienie słodkości. Placki, niektóre nazwy Prasselkuchen na przykład, są zwane właśnie w Dreźnie rozpoczęte i dzisiaj w całych Niemiec znane. Ależ proszę Państwa, mamy także takie pieczywo, że taki placek tradycyjny, który nazywa się drezdeńska Eierschecke. Jeżeli byście mieli możliwość, musicie koniecznie spróbować. To są trzy warstwy. Jest on bardzo słodkim, ale bardzo pysznym i no, przepraszam, kalorycznym też. Wieża następna przed nami po prawej stronie to jest ratusz główny naszego miasta. Wieża ratuszowa, która u góry jest na szczycie upiększona z takim naszym patronem naszego miasta, złotym panem właśnie ratuszowym. Jako Herkules pokazany i spójrzcie, prawą rękę wyciąga, aby ochronić to miasto, a lewą rękę właśnie trzyma pojemnik, z którego wysypuje kwiatuszki na to miasto, aby je uszczęśliwić. Bardzo się cieszę, że w ogóle gości z Polski, czyli moja dusza niby, przyjechała do nas i bierze udział przy maratonie właśnie tu w tym Dreźnie. Bardzo jest to cenne, proszę Państwa. Spójrzcie, obok nas właśnie montuje się fejtona. Możecie zobaczyć tu taśmy właśnie pociągające, możecie zamagazynowanie fejtona zobaczyć. Tu prawie mieści się ponad 150 takich karoserii fejtona.
Oglądamy sklep. O, to wygląda świetnie.
Zapraszam Państwa teraz przejść ze mną przez starówkę. Będę miała przy sobie głośnik, żebyście troszeczkę dobrze słyszeli wszyscy Państwo. I zapraszam właśnie sportowców i także żeby się poruszyć teraz ze mną.
Ile osób się tam zmieści? Sprawdzimy? Siadamy wszyscy? Siadamy tam.
Bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo pięknie. To ja mam zdjęcie, czy Pani robicie?
W tym miejscu jesteśmy na Placu Zamkowym i na Placu Zamkowym główne wejście do właśnie zamku rezydencyjnego. I proszę Państwa, w tym czasie XVI wieku Wettinowie budowali ten zamek rezydencyjny i wtedy bywała moda, która właśnie tu wstąpiła i też w te regiony Saksonii, sgraffito technika, gdzie orszak rusza się do bramy Glorii. Ależ sgraffito technikę Państwo dzisiaj nie spotykacie, bo ona wybladła, niszczyła się w tym miejscu. I dlatego udało się przetrwać ten obraz, ponieważ manufaktura porcelany w Miśni, państwowa dzisiejsza, niby przeniosło ten obraz w modelu na 25 tysięcy kafelek z miśnieńskiej porcelany, przemalowano, wypalono dwa razy i potem przyklejono do tej ściany północnej bez